Prawdopodobnie masz niechęć do Boga, być może, ponieważ Kościół cię do Boga zniechęcił. To jest najbardziej popularna odpowiedź, kiedy zapytasz człowieka, czy żyje z Bogiem. Jest tak bardzo soczewka sfokusowana na te negatywne doświadczenie, które było z instytucją kościelną, że człowiek zamiast odpowiedzieć o jego doświadczeniu z Bogiem, odpowiada: zawiodłem się na kościele. Jak można bardzo odwrócić się od Boga tylko dlatego, że ludzie po drodze nabroili? Nie możemy usprawiedliwić tych, którzy nabroili. Ale chcę ci powiedzieć, tylko dlatego, że reprezentowali źle Boga, nie oznacza, że Bóg jest zły. Jeżeli budujesz tylko i wyłącznie na Kościele swoje doświadczenie z Bogiem i zawiedzie cię Kościół, to nic ci nie zostało. Ale jeżeli budujesz swoje życie z Bogiem w Kościele, to wtedy nawet jak Kościół ci coś odkręci za numer, to twoje fundamentem nie jest sama w sobie instytucja, ale dla ciebie fundamentem jest żywy Bóg, który nawet jak Kościół zamknął, to ty go w domu doświadczysz.